Idziemy odwiedzić budowę. Trochę się ostatnio zadziało, bo już poszły fundamenty i tak powoli widać kształt samych budynków. Chociaż teraz jest mały stop w pracach, no bo sami widzicie śnieg, mróz, więc się wszystko troszkę zatrzymało. Ale tak czy siak fajnie zobaczyć już taki namacalny kształt tego wszystkiego. Chociaż, kurczę, jak teraz na to patrzę, to się wydaje takie malutkie. <laughs> Wiem oczywiście, że jak to się, no jak pójdą ściany i się wstawi meble, to nagle te przestrzenie zawsze zyskują na objętości, ale małe to jest jakieś takie.
No jest malutka, nie? No strasznie małe zakłady, to mówiłeś, że strasznie małe. Będzie zabudowa.
Tak, tu będzie kuchnia.
Jedzenie.
Potem wejść do kuchni, obejdź.
Już tym korytarzem tu będzie przejście do...
Tak.
Tam będzie wejście do...
Ta, sypialnia, łazienka, te sprawy.
Już tym korytarzem to dalej wchodzi tu.
Mhm.
Wydaje mi się, że będziemy chcieli...
Spoko, myszko, spokojnie.
Spokojnie.
Spoko. Chodź, chodź, chodź. Wszystko jest dobrze, kochanie.
To jest taki po prostu rozmiar, że... Widok mógłby być lepszy z sypialni. Chociaż lubię góry.
<laughs> Ale nie wiem, czy takie góry lubimy.
Są drzewka. Tutaj trzeba będzie jakąś zieleń wstawić,
Ta.
albo coś.
A multitasking, co? Dobra, ja jestem tak nieprzytomna, że nałożyłam leginsy tył na przód i mam teraz ten taki ściągacz na dupie z przodu. No kurczę, wyglądam jak jakiś debil. Hej guys, w ogóle witam się z wami spiesząc się, bardzo się kurde spiesząc na trening, bo jestem już praktycznie spóźniona. Natomiast włączył mi się tryb weekendowej królowej i normalnie nic nie mogę przyspieszyć. Fujka. Bardzo bym chciała jeszcze wypić kawkę przed wyjściem, ale kurde, no nie mam to czasu. Najgorzej.
Ty, gdzie ja mogę mieć moje kluczyki? Może w innym płaszczu? Nie. Ale żeby nie było, że ja akurat dzisiaj tylko zrzędzę. Otóż bardzo się cieszę na dzisiejszy trening, bo będę robić w końcu dół, zwłaszcza tutaj dupsko mnie jara. Bo od 2 tygodni chodzę na wszystkie treningi z Michałem do towarzystwa, a Michu robi zestaw dyskotekowy, czyli klatę i bica. I ja tak razem z nim. No nie wiem, czy są jakieś efekty. Chyba średnio. Ale już się troszeczkę znudziłam. Dupsko spompowane. I to jest, kurczę, cudowne uczucie. Oh, można się naprawdę tym stęsknić. Eciu, eciu, eciu. Ojeju. Michu piecze dzisiaj jakieś takie śniadaniowe ciastko francuskie z salami, cebulą i serem. Nie mamy w tym momencie prawie nic do jedzenia na chacie, bo jesteśmy mocno przed zakupami, dlatego wymyślamy jakieś takie uhuhu. <laughs> Ale skoro już o zakupach mowa, to przychodzę do Was z kolejną <laughs> współpracą, jaki to was smooth, co nie? <laughs> Z kolejną współpracą z Alerabatem. A jak to ja tego nie planowałam, tylko zaczęłam gadać o zakupach i miałam takie wow, zrobię przejście, no to zrobiłam przejście. Zazwyczaj nie robię, bo nie umiem, ale to było genialne. <laughs> Przychodzę dzisiaj z kolejną współpracą z Alerabatem, czyli z wtyczką do przeglądarki oraz darmową aplikacją. W skrócie polega to na tym, że kiedy my robimy zakupy, to Alerabat przeszukuje internet w poszukiwaniu najbardziej korzystnych kodów I od razu wprowadza je nam do koszyka. Na alerabat możemy również oszczędzać z opcji cashback, czyli z każdej z zakupów możemy dostać jeszcze parę procent z powrotem na konto. Dzięki alerabat kupicie taniej produkty z absolutnie wszystkich kategorii, co było dla mnie niezwykle pomocne teraz przed świętami, ale używam tego również przez cały rok. No i co najważniejsze dla nas, ta apka jest darmowa, ponieważ rozlicza się na zasadzie prowizji ze sklepami, z których my robimy zakupy. Tak więc jak co, to zapraszam do korzystania, do oszczędzania. No i linki macie na dole w opisie. A ja teraz chcę sobie wypić moją kawkę.
Coś tak tutaj nachylasz nad moim pakietem?
Odwiedzam. Co tam u Ciebie, kochanie? <laughs> Gorące. Staramy się z dziewczynami nie wpaść w doła w zimę. Dlatego sobie znajdujemy właśnie jakieś rzeczy do robienia i tak raz w tygodniu chodzimy gdzieś coś pooglądać, jakieś kolory. Szukamy kolorów <laughs> głównie. A na śniegu ty, kokos, już wcale nie jesteś taka biała, o dziwo. Tylko nagle jesteś żółta. Albo w sumie biszkoptowa, co? Od półtorej godziny siedzę, kurczę, i tutaj odpisuję naszym architektom wnętrz i sklecam takiego miłego i takiego, wiecie, takiego grzecznego maila, który jednocześnie będzie asertywny i im powie odnośnie paru rzeczy, które musimy zmienić, bo strasznie ciężko jest nam połączyć to, czego chcę ja i czego chce Michał, bo mi na przykład zależy na takim perfekcyjnym i ciekawym układzie, żeby wszystkie elementy ze sobą współgrały i każdy robił coś trochę innego. Na przykład mamy prostokątną wyspę. Gdzieś Wam tutaj wstawię fotkę. Mamy zaplanowaną prostokątną wyspę, prostokątną kuchnię, więc architekci zaproponowali okrągły albo obły stół, żeby nie zabierać, że tak powiem, momentu wyspie. No i mi się to bardzo, bardzo podoba. Jakby każda z tych opcji dla mnie jest super. Natomiast Michałowi się podobają tylko i wyłącznie prostokątne stoły, a prostokątny stół będzie się kłócił z prostokątną wyspą.
Bo w naszej przestrzeni jakby nie da się ich ustawić równo, będzie pewne przesunięcie i kumacie, to się jakby sypie przez jakieś tam centymetry. A no i doszliśmy do takiego momentu też w jednym miejscu, że jedno nasze ogromne marzenie wyklucza drugie nasze ogromne marzenie. Wymarzyliśmy sobie taki duży świetlik nad kuchnią. No i też wymarzyliśmy sobie kilka wiszących lamp nad stołem. Natomiast w ogóle nie przemyśleliśmy tego, że ten świetlik będzie dokładnie nad stołem, więc nie będzie skąd powiesić tych lamp. No i kurczę, tych szczegółów jest tak dużo. Potrzebuję chwilę przerwy. Zaraz jeszcze będę siadała do montowania filmu. Ale póki co mam dosyć. Dobra, ja się troszkę przykryję. O, idę cię głaskać. No cześć, no. Co do świąt mi się w ogóle mega podobało pod ostatnim, znaczy w zasadzie przedostatnim vlogiem, jak właśnie Wam troszeczkę opowiedziałam o <laughs> mojej sytuacji rodzinnej, to wiele osób mega fajnie na to odpowiedziało. Odpowiedzieliście na to, no o, cześć kochanie, no cześć. Odpowiedzieliście na to tak, jakbym w sumie najbardziej potrzebowała w większości, czyli po prostu zaczęliście opowiadać swoje historie rodzinne. Część z Was opowiedziała, no jestem, tak, cześć myszulko. Mhm, jestem. Część z Was opowiedziała o tym, jak się też u Was nie układa, trochę o tym, jak się układa. I to wszystko było dla mnie strasznie, strasznie zachęcające, dlatego że ogólnie dało mi takie poczucie, że ludzie naprawdę przechodzą podobne rzeczy i to nie jest tylko, wiecie, taki jakby mój problem, że nie mam właśnie jakiegoś tam większego kontaktu z rodziną. I właśnie mogę Wam przeczytać kilka takich historii, które jakoś zwłaszcza zwróciły moją uwagę. Patty napisała: jeśli mogę, to też odniosę się do tego, co wypada i co nie wypada. Ja też żyłam w takim błędnym kole, że należy mimo wszystko utrzymywać relacje z rodziną, bo to rodzina. Nieważne, że na myśl o spotkaniach z siostrą bolał mnie brzuch albo przy małych sprzeczkach trzęsłam się jak galareta, bo te rozmowy nigdy nie opierały się na zrozumieniu i szacunku. Więc po jednej z tych sprzeczek powiedziałam sobie, że wystarczy. No i finał jest taki, że nie utrzymuję żadnego kontaktu z siostrą i jej rodziną od 2 lat. Nie było to łatwe, ale z perspektywy czasu wiem, że to była najlepsza decyzja, jaką podjęłam. Dodam, że mój partner pochodzi z rodziny, w której szanuje się opinie, poglądy i wierzenia każdego. Rozmowy są spokojnie prowadzone z miłością, szacunkiem i zrozumieniem. Doświadczyłam od nich dużo miłości i akceptacji i to właśnie ten związek potrafił mi pokazać, jak niezdrowe relacje mam z członkami swojej rodziny. Podsumowując nasze zdrowie psychiczne
Jest najważniejsze. Kolejną historię napisała Agnieszka. Mam podobnie z moją matką, już od wielu lat nie utrzymujemy kontaktu. Nie byłam jeszcze na terapii i wciąż mam czasami wyrzuty sumienia, czasami doły, no i czuję się, jakbym tylko ja tak miała. I właśnie przez takie historie też mam wrażenie, że o takich rzeczach jak różne problemy rodzinne, oczywiście bez jakiegoś, wiecie, większego wchodzenia w szczegóły, ale tak jak każdy z nas czuje się komfortowo, to jednak o takich rzeczach warto mówić, ponieważ kiedy wszyscy trzymają tego typu problemy dla siebie, to potem ludzie się czują mega samotni, bo myślą, że te problemy dotyczą tylko ich. I no, to uczucie takiej samotności czasami jest nawet równie bolesne, co sama sytuacja. Kolejna wiadomość jest bardzo długa, więc przeczytam Wam tylko końcówkę. Tak podsumowując wstęp, to właśnie ta dziewczyna też od 2 lat nie utrzymuje kontaktu z rodziną, no i na końcu napisała, że moja psycholog dała mi jedną złotą radę. Nie mamy wpływu na rodzinę, w jakiej się urodziliśmy, ale mamy wpływ na rodzinę, jaką zakładamy. I tego staram się trzymać. Wesołych i spokojnych świąt wszystkim. To było też dla mnie takie wzruszające, bo ja mam dokładnie takie samo podejście i to podejście daje mi mnóstwo, mnóstwo szczęścia na co dzień. No i w sumie ostatnia wiadomość, zupełnie nie o tematach rodzinnych, tylko tak z drugiej strony o świętach. Chyłka napisała, że od 10 lat nie mam najmniejszej ochoty odprawiać tej całej szopki skupionej wokół konsumpcjonizmu i jedzenia pod białym kołnierzykiem. Liczy się dla mnie spokój, zwolnienie tempa, czas na zadumę i refleksję. I ta wiadomość trochę rozszerzyła moją perspektywę myślenia o świętach, bo ja dotychczas skupiałam się na tym, że chcę święta spędzać po swojemu, czyli myślałam o tym, z kim chcę je spędzić. Natomiast tutaj Chyłka zwraca też moją uwagę na to, w jakim tempie i w jakiej ilości stresu, w jaki sposób chcę je spędzić, o czym wcześniej nie myślałam. No i czytałam te komentarze w dużej większości mocno zachęcona. I oczywiście zawsze, kiedy mówi się o tematach takich rodzinnych, czy może trochę bardziej prywatnych, to pojawiają się też głosy krytyki, które stwierdzają, że o takich rzeczach nie powinno się mówić, to powinno zostać za zamkniętymi drzwiami, że to jest jakieś takie dziwne, ale to zależy też, mi się wydaje, troszkę od pokolenia, w którym się wyrasta, bo dla mnie właśnie takie podejście, żeby wszystko trzymać za zamkniętymi drzwiami, jest takie samotne i izolujące, trochę nie mój klimat. No i pojawiają się też takie głosy jakby na przykład, wiecie, wkurzone na moich rodziców, że jak oni mogli. To też jest dla mnie na przykład mega słabe, bo to nic nie wnosi do dyskusji. Czyjś, jakby wiecie, gniew obcej osoby nic sytuacji nie pomoże i jest niepotrzebny, a właśnie odwraca uwagę od najważniejszego tutaj przekazu, czyli od rozmawiania o emocjach. Dlatego bardzo dziękuję tym z Was, którzy jakby zrozumieli sytuację i opowiedzieli swoje historie i zachęcili no nie tylko mnie, ale też wiele, wiele innych osób, które czytało te komentarze. No i mam nadzieję, że uda nam się mieć jeszcze wiele więcej takich fajnych dyskusji w przyszłości. Idziemy na trening wieczorny.
Zostawiać sobie zapachy nawzajem, bo to jest wszystko to, co mamy go po drugiej stronie płotka, bo to już.
Jestem dzisiaj z Mangusią na warsztatach z psiej komunikacji. Właśnie miałam spotkanie z pierwszym psem, a zaraz będzie się widziała z drugim psem. No i wiecie, pracuję na tych warsztatach nad lepszą komunikacją z nią i nad budowaniem jej pewności siebie.
Tego zaczął jeść śnieg. On zaraz właściwie testuje. Tak, ale nie pokażę tej zabawki znowu, bo jak zobaczę, dowolnie też.
Super Mango. Oh my god, ale zmarzłam. Bite 3 godziny na placu, obserwowanie psów w śniegu po kostki. Uff, to naprawdę bywa męczące, a z drugiej strony to jest takie fascynujące. Ja mam ogromną, ogromną zajawkę na pieskowe sprawy. Na przykład jedna z takich ciekawszych rzeczy, których się dowiedziałam na tych warsztatach, to to, że kiedy ja na przykład wołam Mango do mnie, ale jestem ustawiona ciałem w nieodpowiedni sposób, to tak jakby zaprzeczam sama sobie. A właśnie mega ciekawe jest to, że psy się głównie komunikują drogą węchową i mową ciała. Droga węchowa dla nas oczywiście jest niedostępna, no bo my nie mamy takiego węchu i też co, no będziemy psu sikać na ziemię, czy sikać na krzaczek? Nie za bardzo, no nie? Natomiast właśnie ta komunikacja mową ciała jest dla nas jak najbardziej dostępna. I właśnie na tych warsztatach tego się uczę. Behawiorystka na żywo komentuje, co mogę zrobić. Patrz, teraz sygnalizujesz i to, a zrób inaczej. Nie czuję stóp. W sumie moja siostra zaraz będzie, więc zabieram się za ugotowanie nam. Czy ugotowanie? Przygotowanie bardziej sałatki.
Mi się bardzo podoba taka szybkość, wiesz, że ja po prostu mam taki pomysł, że chcę. No czasu jakby poświęcony dla siebie.
Każdy ma ten stary dobry bądź słabi razem.
No, dokładnie.
Cześć.
No, ale tak powiem ci, że
Tak.
zamiast zabrać sobie.
Byłam właśnie wymieniać opony na zimowe, w ogóle kurczę, jak późno dopiero mi się udało dostać, ale <laughs> przez chwilę tutaj pan szefmajster, jak się na to mówi, pan mechanik właśnie, musiał przestawić moje auto i on wychodzi z auta i mówi, proszę pani, ale pani ma glizdę w samochodzie. A to nie jest żadna tam glizda, tylko ja mam kurczę <laughs> rzęsę sobie na czarną godzinę tutaj zaoszczędzoną. No i teraz weź tłumacz panu, że no jak się rzęsy zmęczą, to je odklejasz, a druga jest nie wiadomo gdzie, ale tą sobie zostawiłaś, bo jesteś bałaganiarą i w sumie mogłabyś ją posprzątać, ale tego nie zrobiłaś, no i kurczę, niech cię nie męczy, bo to jest trudna <laughs> sytuacja. No, ale w każdym razie opony zmienione, bardzo się cieszę. Jejku, to się nie da wyjechać przecież, tu nic nie widać. Wiesz, jakoś tak to się dla nas nie sprawdziło, ja chcę to tak, wiesz. Dała, daj, bo to było takie gadanie. A to mi przykro, no nie? Tylko, no, tylko tak gadałam po prostu do towarzystwa. No to ona mówi, że po prostu ciężko mi to... Bo wiesz, bo mam wrażenie, że to jest takie, wiesz, takie szczere. Ale to będzie krępujące. Oh my god. <laughs> Michu jest dzisiaj na wyjściu, więc mam wolny telewizor, pada i odpaliłam God of War'a. Ach, zaczynamy zabawę. <laughs> I can't, jadę psim zaprzęgiem. To jest zbyt piękne. Oj, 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 oj. Oh my god.